Moje materiały napędzane są przez takich ludzi jak Ty. Zostań moim patronem. Uwielbiam zaczynać dzień w takim miejscu jak to. Zapach wilgotnego powietrza, śpiew ptaków i szum drzew to świat, za którym tęsknię. Pojawiam się tutaj, gdy tylko jest okazja. Kiedyś wśród tych drzew biegały wilki, rysie czy żubry. Dziś już ich tutaj nie spotkamy. Ten kawałek dawnego świata to rezerwat przyrody Las Murckowski, będący fragmentem pradawnej Puszczy Śląskiej. Rezerwat ma powierzchnię 100 hektarów i znajduje się w środku chyba najbardziej uprzemysłowionego regionu w kraju. Jesteśmy bowiem w Katowicach, stolicy województwa śląskiego. Na nasze szczęście przyroda ma tą właściwość, że potrafi się zaadoptować do najtrudniejszych warunków. I jeśli tylko damy jej trochę spokoju, to istnieje duża szansa, że znajdzie dla siebie trochę miejsca. Pojawiłem się tutaj na godzinę przed wschodem słońca. Oczywiście mam ze sobą aparat i dwa obiektywy. Jeden uniwersalny do krajobrazów, a drugi to teleobiektyw. Słońce zaraz wzejdzie, więc myślę, że mam szansę przyłapać zwierzęta szykujące się do śniadania. Słyszycie? To jakieś ptaki. Niestety nie mam w zasadzie żadnej wiedzy w tym zakresie i nie mam pojęcia, co słyszę. Ciężko mi nawet powiedzieć, gdzie szukać. Być może tylko przelatują mi nad głową. A może jednak siedzą gdzieś ukryte wśród drzew. Ale chyba nic z tego. Postaram się podejść w stronę, skąd dobiegały te dźwięki. Znalazłem je.
Tutaj na otwartej przestrzeni jest fragment podmokłego terenu. Nie mam miarki w oku, ale powiedziałbym, że jakieś 100, może 150 metrów stąd. Dwójka. Chyba jeszcze nie wiedzą o mojej obecności. Nie ma szans, bym mógł je podejść w tym terenie. Spróbuję się zbliżyć przez las. W cieniu drzew powinienem być mniej widoczny, ale najpierw zrobię im zdjęcie. Słońce coraz bardziej oświetla ich teren, a ja pozostaję w cieniu. To może się udać. Szkoda, że mam tylko 200 mm, ale myślę, że mam szansę na kilka zdjęć. Powoli robi się coraz jaśniej. Las nabiera więcej faktury oraz kolorów. Dużo się dzieje dookoła. Pojawiają się wyraźne kształty. Za godzinę czy dwie wedrze się tu ostre światło, ale póki co jest jeszcze miękko i dosyć zwiewnie. Myślę, że warto spróbować to sfotografować. Słońca jest coraz więcej, więc nie ma już głębokich cieni, a to oznacza, że statyw nie jest konieczny, ale na pewno ułatwi zadanie. Spróbuję pokazać jak najwięcej, więc przyda się szeroki obiektyw. Mam ze sobą 16-80 ze światłem 4. Dość ciemnym, ale w krajobrazie nie ma to znaczenia. Osłona przeciwsłoneczna jednak na pewno się przyda.
Dzieje się tak dużo, że chyba zdecyduję się na klasyczny kadr centralny. To światło zrobi tutaj całą robotę. Dobra, czas iść dalej, więc przełożę się z powrotem na teleobiektyw, bo może jeszcze spotkam jakieś zwierzęta. Kolejna otwarta przestrzeń i kolejny raz ktoś tu je śniadanie. Zawsze mam kłopot z odróżnieniem sarny od łani jelenia, ale tym razem to chyba sarna. Jestem ustawiony pod światło, co nie ułatwia mi zadania, a dodatkowo z jej perspektywy na pewno łatwiej mnie dostrzec. Póki co jednak spokojnie sobie je, więc muszę poruszać się tylko wtedy, gdy jej głowa jest nisko. Spróbuję podejść do ostatniej linii traw. Dalej nie ma sensu, żebym próbował, bo na pewno mnie zobaczy. To, co mam, musi mi wystarczyć.
Zastanawiam się, czy tylko dla mnie to wszystko jest takie emocjonujące, czy może jednak te emocje porównywalne są ze zbieraniem grzybów. Tak czy inaczej uwielbiam podglądać naturalne zachowanie zwierząt. I dużo bardziej cenię sobie spotkanie z pospolitą sarną skubiącą trawę, niżeli oglądanie wyszukanych gatunków zamkniętych w klatkach. Cieszy mnie to, że mogę zobaczyć zwierzęta na wolności. Zresztą takie spotkania zawierają w sobie coś, co jest nie do podrobienia. Aby były możliwe, poza skrajnymi przypadkami, musisz włożyć w to pewien wysiłek. Pojawić się odpowiednio wcześnie, zachować ciszę, wkomponować się w otoczenie. To wszystko sprawia, że na chwilę stajesz się częścią tego świata. Zaczynasz go rozumieć. Zwracasz uwagę na wiele szczegółów. Skąd wieje wiatr? Czyje to ślady? Co to za dźwięk? Dostrzegasz w ten sposób dużo więcej niż tylko sarnę skubiącą trawę. Dostrzegasz nasz wspólny dom. Dbajmy o niego, by nadal mógł być domem dla nas wszystkich. Dla mnie, dla ciebie, dla saren, lisów, ptaków i owadów i wszystkiego, co żyje. Mam nadzieję, że ten materiał Ci się podobał i do zobaczenia następnym razem.